Łaciaty i ja i to, co ważne, czyli lepszy łaciaty z natury niż burger z fury. Kochasz fast food? To świetnie! Tak się składa, że znamy dużo przepisów na zdrowy fast food z serkiem łaciatym. Bo łaciaty to naturalne składniki, pyszny smak i niezwykła lekkość. Ale na początek szybka powtórka z historii szybkich przekąsek. Hamburger powstał w piętnastym wieku w Niemczech, kiedy zaczęto serwować kotlety z siekanej wołowiny. Zwano je stekami hamburskimi, bo ponoć w Hamburgu podano je po raz pierwszy. Hot dogi również mają niemiecki rodowód. Według legendy parówkę wynalazł około tysiąc sześćsetnego roku rzeźnik Johann Georg Heiner, a ponieważ była długa, nazwał ją Dachshund, czyli jamnik. Pizzę zawdzięczamy szesnastowiecznym Włochom, których nie stać było na zakup jedzenia. Podawano ciasto w formie placka. Tak naprawdę historia pizzy zaczyna się w starożytnej Grecji, gdzie miała formę pieczonego placka z ziołami. Później przywłaszczyli go sobie Rzymianie i nadali dzisiejszą nazwę. Tortilla, cieniutki placek z mąki kukurydzianej lub pszennej, w który zawijamy mięso lub inne dodatki, dali nam Meksykanie. Wrapy natomiast to dzieło kolaboracji kulinarnej Meksyku i U S A. Teraz wasza pora na tworzenie nowej historii fast foodów z serkiem łaciatym. Podzielcie się swoimi przepisami na profilu Łaciatego na Facebooku. Sprawdźcie też nasze kulinarne inspiracje na łaciatyija kropka p l. Widzimy się w kolejnym odcinku!